Słuchajcie, jest akcja. Syn znajomej zgubił klucz w krzakach, a więc biorę wykrywacz i biorę też naszego dzielnicowego. Idziemy z dzielnicowym, zobaczymy, które narzędzie się przyda do tego celu. Dobra, klucz prawdopodobnie jest gdzieś w tych tujach. A więc o, no nie mówcie, że już mam. Czy to jest ten klucz?
Mhm.
Dziękuję za uwagę.
Tylko jeszcze od domu były.
Aha, jeszcze było od domu, dobra. Czyli musiały się... Widzieliście? Ledwo... Widzieliście to? Ledwo kliknąłem, od razu się klucz znalazł. Jeden. Jeszcze od domu jakiś potrzebny. Oho, czuję. <laughs> Czuję kolejne kliknięcie. Czy to są te klucze? To wszystko już?
Tak, to są.
No i dobra, widzieliście, dzielnicowy się spisał znakomicie. Zajęło mi to niecałą minutę. <laughs> No i mamy dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jedziemy na pchli targ w Grudziądzu. Widzę, że już tutaj dwie osoby się ustawiły. Tylko dwie osoby, ja jestem trzeci, a więc naprawdę jest nas niewielu. Co wcale mnie nie cieszy. No i dobra, jak niedziela to handlujemy. Zobaczcie, mój mini bajzel. Dzisiaj zabrałem bardzo mało towaru, bo stwierdziłem, że nie ma sensu się tutaj zakopywać za bardzo ilością. No i zobaczymy. Coś tam na pewno się sprzeda. Już zarobiłem czterdzieści pięć złotych, a więc tragedii nie ma. Nie brałem tych wszystkich drobiazgów. Tutaj kolega sąsiad też już rozłożony. U niego jak zawsze na bogato. R T V A G D. Patrzcie, co to jest? Stern Automatic. Fajne radio. To jest niemieckie, ten Stern?
A ja wiem.
Tak, bo widzę Abstimmung po niemiecku. Ha, fajny sprzęcik. Ile za to radyjko?
A to ono nie wiem, czy gra.
Tak?
Czy chyba do naprawy.
Ale, ale ile?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych do naprawy. Słyszeliście? Tylko dwadzieścia złotych. Ale nie wiadomo, czy działa. Pan uczciwie mówi. Tu zabaweczki. Takie tam elektronika. O, wow, co to jest? Czas, alarm, drzemka. Patrzcie, takie budziki. Bardzo ciekawe. Stare A G D. Super. O, nawet jest waga. Żelazka, nie żelazka. I siodełko, które mnie prześladuje <laughs> od jakiegoś czasu. Idziemy tutaj sprawdzić, co młodzież sprzedaje. Bo zobaczcie, tu się młodzi też rozstawili ze swoim towarem. Także macie to fify, nie fify. Książki, możecie się edukować. Ciuszki. Ten wózek to hit dla mnie. Piękna sprawa, nie? Ciekawe, z którego roku.
I takie tam. Tu się koleżanka chyba jeszcze rozkłada, tak? Czy nie? Czy już wszystko?
Tutaj pan się rozkłada.
A, tu się pan rozkłada. Dobrze. A tu pan już się rozłożył. Patrzcie, takie filiżaneczki fikuśne. Chciałbym mieć takie filiżanki, ale mnie nie stać. Spójrzcie tutaj, jak na waszych oczach tworzy się piękno. Ja pierdzielę, no.
Artysta.
Artysta w czasie pracy. Czyż to nie jest piękne? A miało być tak pięknie. Zobaczcie, znów zaczęło padać, wiatrzycho wieje. Nie wiem, ta pogoda jak na złość zawsze się musi zepsuć, jak ja już się rozłożę z towarem. Jestem tu niecałą godzinę. Zarobiłem jakieś sześćdziesiąt pięć złotych, a więc bida. Oby było tego więcej, bo jak na razie bardzo źle to wygląda. Tu macie Bambino cztery. No i widzicie, Bambino cztery zniknął, a więc się sprzedał. Przeszło stówka wpadła jak do tej pory, a więc już zaczyna to wyglądać jakoś sensownie. Ludzi jest tak mało jak było, ale być może to się jeszcze rozkręci. Dobra, jest ósma czterdzieści, ja podjąłem decyzję o ewakuacji. Zarobiłem jakieś sto pięćdziesiąt złotych, czyli nie ma tragedii, w półtorej godziny. Jestem przemarznięty, łapska mam zmrożone, kinol zatkany. Powiem wam, że rozłożyło mnie coś, więc dbając o zdrowie postanowiłem zrezygnować. Owszem, pogoda się przejaśnia, zaczyna się robić pięknie, ale ja rezygnuję. Życzę powodzenia tutaj tym wszystkim sprzedającym. To nie na moje siły. No i mamy czternastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Parę dni byłem chory. To, co odwaliłem ostatnio, poszedłem na ten pchli targ, to też było nieodpowiedzialne, bo byłem ledwo żywy. No i dlatego po półtorej godzinie się zwinąłem. Przemarzłem jak świnia, no ale trudno. Człowiek uczy się na własnych błędach. Teraz jestem w Trynce z kolegą Złomeuszem. Czuję, jak dno jest cholernie zamulone. Łażę i zapadam się po prostu pod własnym ciężarem. I ja pierdzielę, nie wiem, czy to ma większy sens. Żeby mi tu zaraz nie wyciągali. Opa. No nic, podziubamy trochę naszym złomeuszkiem i zobaczymy, czy to coś da dzisiaj. Nadal nie mam większego samochodu, bo się trochę przeliczyłem finansowo, miałem inne wydatki, a więc zakup auta przesuwam o kolejny miesiąc i mam nadzieję, że do końca kwietnia uda się kupić furę. Tymczasem ja tu gadu gadu, a tu spójrzcie, wpada takie ucho od gara.
I kawałek noża. Badam dno trynki z łomeuszem, jak lekarz stetoskopem. I coś przynosi nam owo badanie. Kawał druta. Ej, ja się zreflektowałem, przecież mam nowego kolegę dzielnicowego. Jest to magnes siedemdziesiąt na trzydzieści, zamknięty w takiej obudowie fajnej z kwasówki. I już ściąga nam pierwsze kotleciki. Plusem jest to, że jest w cholerę ciepło, a minusem jak na razie jest to, albo i plus, że jest pusto. Można to różnie rozpatrywać. Plus i minus. To jedyne, co widzę. Wodery na razie nie przeciekają. Jest w nich bardzo ciepło, gdyż są to neopreny. Po dłuższym dziabaniu spójrzcie, co ciachnął nasz dzielnicowy. Wow, jakiś taki kapturek. I nie jest to czerwony kapturek. Na razie same dziabągi wpadają, jakieś gwoździe. Tu mam co prawda pręt zbrojeniowy, ale po dwóch stronach są kawałki betonu. Nie chce mi się z tym już szarpać. Nasz dzielny dzielnicowy wyciągnął kawał pręta w kształcie litery U. No powiem wam, że rewelacji nie ma. Wiadro nadal puste. Nabiera co najwyżej wody. A tutaj same takie farfocle się przyklejają. Taka zabawa. Ale przyznacie, że relaks jest przedni. Jak to z boku musi dziwnie wyglądać, jak idzie dorosły facet w trynce w środku miasta, łazi w kanale. <laughs> No i dobrze. Dobra, wylejemy trochę wody, bo nam łódź nabiera. Dzisiejszy dzień nie zapowiada się zbyt fantowo, ale ja jestem zadowolony. Jest mega relaks. W tym miejscu trynka jeszcze nie jest taka zamulona. No i zobaczcie, uparłem się, wyrwałem to z betonu. Trochę skompresowałem. Stryk. Jest. Spójrzcie, jaki zdrowy kawał pręta zbrojeniowego. Wkurzyłem się, patrzcie, jeszcze jeden zabieg i beton puszcza. I odzyskałem całość Drucisława. Właśnie zmieniam trochę miejscówkę, idę kawałek dalej i po drodze przykleja się puszka. A tym razem kawałek blaszuni. To jest od takiego grilla i do tego papiak. Co było, to było. Co może być jest, a będzie to, co będzie.
Panowie, szanujmy wspomnienia, szanujmy wspomnienia, smakujmy ich treść, nauczmy się je cenić. Szanujmy wspomnienia, bo warto je mieć. Witam, witam.
Jak idzie?
No, dzisiaj kiepsko. Widocznie już wyczyściłem tutaj tą trynkę. Zobacz, same wiesz.
Że trochę upadła, ale był jeszcze moment, że była jeszcze mniej.
Jo. Była, była o wiele niżej, później mocno się podniosła i teraz lekko znów opadła, no. Zgadza się, zgadza.
Był moment, że można było dreptać.
Tak, tak, tak. Było widać dno. <laughs> No hej. Taki kąsek dosyć ładny. Soczysty. Dlatego taki dzielnicowy na kiju to jest fajny pomysł na takie rzeczki. Zawsze będę tutaj przywoływał przykład Kaniowa, czyli Kaniów czysty jest i jedwabisty. Patrzcie teraz na to. Tu, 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 wow. Opukajmy to coś. Ale to jest kotlecik, coś pięknego. Zobaczcie, jaki krążek. Ten krążek, złoty krążek. Rararira, rarari. Coś pięknego. <laughs> Tu jakiś but wystaje. Mam nadzieję, że bez właściciela. I raz na wierzchu, raz na dnie. Przygoda nasza dzieje się. I raz na lądzie, a raz nie. Tak w życiu jest, to każdy wie. I ja się nie nudzę. Ja się z tobą nie nudzę. Nie, no coś pięknego jest. Piękna buteleczka. Ostatnio koło toru znalazłem buteleczkę, którą myślałem, że to kałamarz. Niestety sprostowano mnie, że była to buteleczka apteczna. Teraz też mam taką, wiecie, jakby z apteki. Ale jest piękna, w idealnym stanie. I za to właśnie lubię to hobby. Nigdy nie wiesz, co wpadnie. Ożeż ty, patrzcie, jak co tam się dzieje. Co tam się dzieje? Ja pierdzielę. Patrzcie, jakaś taka packa czy inne narządy. Coś fajnego. Coraz ciekawiej jest. Co tu się działo? Co tu się działo? Pół schroniska by ze śmiechu się skręcało i skręciłoby do reszty biednych ludzi. Ja pierdzielę, patrzcie. Nie no. Zaczyna być po prostu archeologicznie. Archeologia współczesności. Druga buteleczka, większa od pierwszej. Także kolekcja szkiełka z Trynki rośnie i czuję się przez to radośnie. Ale zobacz, Artur, jaki mam dla ciebie patent. Widzisz to? To może robić za taką dziabkę, jak u ciebie.
A przy okazji od razu można niuchać magnesem. Także to jest moja archeologia współczesności, która śniłaby się niektórym archeologom. Jakaś torba, jakiś plecak, coś od czegoś, jakiś pokrowiec od siedzenia, nie wiem. Takie rzeczy w wodzie nie powinny leżeć. Przecież te delfiny, co pływają w Trynce, mogą się w to uwięzić. Patrzcie, trzecia butelka. Mam nadzieję, że jest cała. Wow. Jest cała. Nie, nie jest. Ale jest bardzo fajna. No szkoda, zobaczcie, jest uciechana. Ale tu poleżała nieźle. To jest naprawdę robota dla ludzi z dużą dozą cierpliwości. Tu nie należy się z niczym spieszyć. Czy wy widzicie to samo co ja? Coś przepięknego. Jest to kabina od takiego Ziła. Takiej ciężarówki starej rosyjskiej. Szkoda, że taki stan złachany. Do niczego się to już nie nadaje. Ale byłby kawał samochodzika, nie? Ja pierdziukam. Czy wy to widzicie? Było tutaj też coś z porcelany. Został taki dziubek tylko. Podejrzewam, że był to jakiś mlecznik czy inny taki tam czajniczek. Patrzcie, co tu jest. Jakaś żubrówka ukryła się w krzakach. Patrzcie, tu coś jest. Bednarka, ja tak to nazywam. Piękna obręcz od beczułki czy innego wiadra. Mnie lepiej karmić niż opierać, bo słuchajcie, zawsze jak wyjdę z magnesem, to się uwalę jak nieboskie stworzenie. Poważnie, jak małe dziecko. A to jest przypadłość jeszcze ze wsi, bo wychowałem się na wsi, na Mazurach i tak mi zostało. Jak się bawię, to pełną gębą, nie patrzę na nic. <laughs> Takie jest dziecko we mnie. Ale dobrze mi z tym, powiem wam szczerze. Urobek będzie niezbyt imponujący, ale frajda niesamowita. Moim zdaniem dzisiejsza archeologia współczesności z panem dzielnicowym była bardzo udana. Tutaj ruch jak zawsze. Ktoś przyjeżdża, ktoś zagada, ktoś nie zagada. Samo życie.
Dalej polujemy.
Jak zwykle. Co tu robić? <laughs> I próbujemy wyciągnąć. Orzesz ty. Dawaj to. Elegancko. Jest. Fajny kotlecik. Wiatrzycho się zmaga. To jest mój urobek, zobaczcie. Całe wiadro od złomu. O, na oko jakieś dziesięć kilo. Nieważne. Ważne, że kolejne śmieciuchy znajdą swoje miejsce. A ja z poczuciem spełnienia i dobrej zabawy uciekam, żegnając się z wami.
Zobaczę, czy coś mam, bo ja rzadko noszę pieniążki.
Dobrze.
O, jest dyszka.
O, dziękuję panu bardzo.
Okej, fajnie.
Tutaj na pamiątkę od fundacji, bardzo proszę.
I to jeszcze. Mm.
Można sobie zerknąć.
Dla Nikusia. Fajne, super.
<laughs> Bardzo proszę, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.